3 tygodnie minęły i raport z remontu Aleksandrowskiej. Tu jak widać od szpitala północna jezdnia jest zerwana, stara nawierzchnia, jest już nawet część podbudowy wysypana, także zostało tylko asfaltowanie, a południowa, jak widać, ona była zrobiona już wcześniej, także tu już będziemy mieli gotowe. Za szpitalem, tam dalej w stronę Aleksandrowa, to już tylko prace wykończeniowe. Taką większą rzeczą jest jeszcze do zrobienia przepust, tam była większa, jakby powiedzieć, awaria, gorszy stan, trzeba go było robić od początku. Ten przepust koło Spadkowej jest już zrobiony w połowie, tam jest znowu zrobiony na północy, natomiast południowa jezdnia jest poprawiana. Natomiast trzeba powiedzieć o tym, że niepokoi jedna rzecz, mianowicie to, co jest pod wiaduktem, tam jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad właścicielem tego odcinka, mimo że jest podpisane porozumienie, tam się jeszcze prace nie rozpoczęły i tu zaczyna być pewien taki niepokój, bo tam niczego pod tym wiaduktem jeszcze nie zrobiono, niby parę naście, parędziesiąt metrów, a jednak to by było złe, gdyby tam to zostało. Tam na tym odcinku w stronę Aleksandrowa trwają już prace przy zjazdach z posesji. Część zjazdów z posesji jest wykonana, wyjazdy też z ulic bocznych, przystanki. Tam na tym odcinku prace nawet trwają dzisiaj w sobotę, także to te rzeczy postępują, bo tu już widać, trzeba powiedzieć, 2/3 jest zrobione w ogóle nawierzchnia, na tej pozostałej 1/3 połowa, czyli tak jakby 5/6 już tej nawierzchni było, ale trzeba też wszystko wykończyć. No i trzeba takie rzeczy, jak właśnie Generalna Dyrekcja Dróg Autostrad ma do zrobienia, też zrobić.